Witajcie na moim blogu. Dzisiaj chciałam Wam pokazać moją sztandarową sałatkę cukiniowo-paprykową. Jest naprawdę smaczna. Każdy, kto ją próbuje, mówi, że ma wszystkie sałatki pod sobą. Jest to sałatka, którą przygotowuję do słoików, pasteryzuję. Jest to sałatka na zimę. Podstawowym, jak już powiedziałam tutaj, składnikiem jest cukinia. I teraz, jeżeli mamy taką młodziutką cukinię z miękką skórką, nie obieram. Jeżeli, no niestety nam troszeczkę przerośnie, nie przyuważymy, jest ona większa, ja ją obieram ze skórki. Potem po przekrojeniu, jeżeli ona ma y, gniazda takie nasienne zbyt duże, to wydrążam te y, gniazda, zostawiam sam ten miąższ. Drugim składnikiem są papryki. Ja tutaj dałam cztery rodzaje, jest czerwona, żeby ta sałatka była taka kolorystyczna i jeszcze lepsza smakowo. To jest to papryka czerwona, papryka żółta, papryka biała i papryka zielona. Do tego cztery cebule. Tutaj po dwie papryki dodaję, czyli w sumie jest tu osiem tych papryk. I kolejnym składnikiem jest czosnek. Cała główka. To są te podstawowe składniki. Natomiast drugą częścią to jest, druga część to jest przygotowanie zalewy. I tutaj dwa litry wody daję, trzy szklanki cukru. Oczywiście, no jak ktoś nie chce mieć takiej, bo to będzie taka sałatka słodko-kwaśna, to można oczywiście sobie dać trochę mniej tego cukru, szczególnie teraz to jest taka troszkę może być oszczędność tego cukru, ale no ja daję tak jak zwykle trzy szklanki cukru. Do tego ocet spirytusowy dziesięcioprocentowy, półtora szklanki. No, trochę mam mniej, to będzie mniej taka yy, kwaśna. I teraz cztery łyżeczki soli I gorczyca biała i również cztery łyżeczki tej gorczycy. Cztery łyżeczki gorczycy białej i cztery łyżeczki przyprawy curry. Ja bardzo lubię curry, więc tutaj tej curry nie żałuję. Ona naprawdę daje fajny smak i przez to, że no, ten kolor jest taki żółty, to ta sałatka jest taka też żółta, taka słoneczna. I teraz tą zalewę trzeba zagotować. Ona się tutaj za chwilę będzie gotowała, a ja w tym czasie pokroję y, te moje produkty. Cebulę piórka, resztę w plastry. I za chwilę ciąg dalszy. No, y, składniki na tą sałatkę już są pokrojone. Ja je zawsze tak troszkę jeszcze po, oprócz takiego zwykłego wymieszania tego wszystkiego, to takie troszeczkę, jak to się mówi, wymaceruję, wymasuję, żeby one po pierwsze puściły te soki i po, dwa, po drugie, żeby one były takie potem bardziej miękkie, no, przy y, spożywaniu. I teraz to wszystko tą moją zalewą, ona już troszeczkę przestygła, i tą zalewą tutaj zalewam to wszystko. Wymieszam jeszcze dobrze, żeby te wszystkie warzywa się tutaj fajnie tak w tej zalewie pokryły tą zalewą. I pozostawię teraz to tak dobrze wymieszane. Pozostawiam to na około trzy godziny, żeby te wszystkie smaki się ze sobą połączyły. I w tym czasie oczywiście przygotuję sobie słoiczki, umyję, wyparzę i potem będzie to nakładanie.
Na razie tyle. No i sałatka prawie gotowa. Mówię prawie, bo pozostało jeszcze zapasteryzować yy, słoiczki i na zimę naprawdę wspaniała ta sałatka jest. <laughs> Oczywiście nie wiem, czy zimy dotrzy, doczeka, bo jest tak dobra, że zawsze ją się nawet zjada wcześniej, ale ponieważ cukinie na grządce dalej rosną, więc mam nadzieję, że to nie jest ostatnia sałatka, którą robię w tym sezonie i jeszcze przynajmniej raz albo dwa razy ją zrobię. Polecam. Co jeszcze chciałam dodać? Można tutaj dołożyć koperek, jeżeli ktoś lubi, ale ja najbardziej lubię z dodatkiem estragonu. I tutaj kilka gałązek, a właściwie tych listków z gałązek powkładałam do każdego słoiczka. Daje to taki jeszcze dodatkowy, fajny smak. I dziękuję bardzo. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i mojego bloga melarosa kropka p l. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do zobaczenia.